No, troszeczkę mi się z datą, co jest w dacie złego. Najpierw pokazuje rok, później pokazuje dzień, a następnie pokazuje miesiąc i godzinę. Teraz odwrotnie to zrobić. O, tak było zapisane, a pokazuje całkiem inaczej, no ale trudno, to już nad tym się nie będziemy rozwodzić, dlaczego tak. Jest jak jest, ale wiem już, o co chodzi, jak adapter mi blokuje, czy nie blokuje komputer. Też przez niego musiałem dzisiaj przywracać system. No, ale jesteśmy na dobrej drodze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. dziewiętnasta trzydzieści pięć.
Twoją rodzinę. Myślisz, że jest taka święta? Nawet nie znasz swoich rodziców. Co pani wygaduje? Spytaj tatę o prawdziwego ojca. Za dużo sobie pani pozwala. Tato, to jakieś bzdury. Tato? To skomplikowane.